Cześć, witajcie w kolejnym odcinku na kanale LEGO Ignacego. W dzisiejszym odcinku obiecana recenzja koparki. Jeszcze do koparki dostałem taki fajny gratis, dlatego że na Halloween pewnie to się nie sprzedało i nam dali. Duży plus. Tutaj jeszcze są takie, ale to będzie na osobną recenzję chyba w poniedziałek. Ale teraz się zabierzmy za naszą koparkę. Otwórzmy sobie o tak. Zobaczmy, ile worków z klockami. Tutaj taki fajny, duży element, ładny. Jeszcze to jest wielkości traktora. Traktor miał identyczne z przodu, tylko tutaj nam odpadło to. Miał identyczne. Zobaczymy, czy to będzie takiej samej wielkości. Teraz odłóżmy traktor do LEGO miasta. O, ulala. Tutaj widzimy fajne druki. Czy jakieś reklamy będą w instrukcji? Jedna instrukcja. Czy jest arkusz naklejek? Sprawdźmy. Chyba nie będzie. Są reklamy? Są. Co planujemy kupić? Zastanawiam się nad tym, bo, ale tutaj są dziwne prześwity w nadkolach. No ale nie wiem, nie wiem. I tak będzie się to prezentowało po zbudowaniu. No to biorę się do budowania. Nie będzie speed buildu. Pierwszy woreczek już skończyliśmy. Tak to się prezentuje. Teraz na speed buildzie zrobimy sobie drugi woreczek. Jeszcze tutaj taka pani. No to budujemy. Drugi woreczek. Tutaj jest przystanek i stary przystanek i jakiś pan. No i tutaj jeszcze to takie do rozbijania tego przystanku. Nie wiem, jak to się nazywa. Chyba jakiś młot. Przyjrzymy się temu później. No to zaczynamy budować. Drugi woreczek.
Dobra, to tyle. Tutaj fajnie mi się podobają te nadruki. Fajne, bo są nowe liście, ale zacznijmy na początek może od koparki, czyli najważniejszego elementu tego zestawu. Nie wiem, czy mnie przekonuje ta płytka Lego, Super Le- Mario. Tutaj z Lego Super Mario. Oryginalnie się tam po... pojawiłam. Hmm. Nawet mnie przekonuje, fajnie to wygląda, tylko no, to się trochę ciężko zdejmuje. Zobaczmy do środka tutaj. Tutaj są jakieś joysticki, by ktoś tym pokierował tym tylnym młotem. A tutaj jest kierownica. Nawet w tle po to odcinek jest specjalnie chyba budowa, jak recenzujemy ten zestaw. Dobra, historia jest taka. Tutaj jeszcze załóżmy tą. To jest super pod zabawę dla młodszych. Tutaj przyjechała koparka. Tutaj zniszczyła to. Później to zagarnęła tą szuflą gdzieś. Później jeszcze doburzyła tam przystanek. O. I zgarnęła tam gdzieś szuflą. Później podmieniamy tutaj to. U, coś tu się oderwało. Podmieniamy to na to. Na to taki element wózka widłowego. Jedziemy po nowy przystanek. Czy nam się to uda zrobić? Tak, jedziemy. I wczepiamy nowy przystanek. I mocno dociskamy i gotowe. Fajne. Przystanek chyba pójdzie pod... I super, bo tutaj mamy to zapasowe, tą linkę do ładowania i y, taki znaczek, który się pojawił przy hulajnogach elektrycznych z Lego. No i super, bo do przystanka doczepimy, bo teraz na serio są takie miejsca.
No i koparkę jeszcze w detalach omówimy. Fajna szufla. To się na pewno mi podoba. Zobaczmy, czy to jest tej samej wielkości co traktor na serio. Nie wiem czemu, ale koparka jest mniejsza od traktora. Dobra, fajnie to obok siebie wygląda. Tutaj jest identycznie zbudowane jak tu, prawie że odstawmy sobie to na bok. Prawie że to jest identycznie zbudowane. Tutaj mamy jakąś zmiotkę. Tutaj zapomnieliśmy doczepić łopaty. Tutaj pani tym kieruje. Tutaj są takie zawiasy. Fajne. Tylko to tak łatwo odpada przy zabawie, jeśli ktoś się tym bawi. Ale my to będziemy stawiać do LEGO miasta. No i, no i jeszcze raz mega za ten gratis. Taka sowa na Halloween. Chyba dlatego, że im się nie sprzedawało w Halloween, więc to mi dali teraz. Ale fajny gratis. Tak poza tym. Tutaj fajne schodki. Tutaj tak się prezentuje to od dołu, koła. Dziwne, że tylne są takie same jak przednie, ale dobra. Tutaj szkoda, że nie ma tile jakiegoś. To nawet fajnie się rusza. Tylko to jest trochę takie kanciate. W środku są joysticki, kierownica, może brakuje tu jakichś zegarów. Tutaj są schodki. Tutaj jakieś lampki fajne. Dobra, wszystko w tej, yy, znaczy koparce jest fajne. Tutaj taki młot, który może tak walić, tak kopać coś czy coś. I tutaj jest łopata i zmiotka po skończonej robocie, by zamiatać tam chyba te deski, jakieś okruchy i tak dalej. To też jest fajnie zbudowane, tak prosto, widzieliście to na speedbuildzie. Te elementy chyba są nowe, bo ja ich jeszcze nie miałem nigdy. Teraz przejdźmy do mniejszych konstrukcji. Na razie musimy to odbudować. Chyba jakoś tak było, żeby to omówić jeszcze raz. Jeszcze będziemy dzisiaj ją wstawiać do LEGO miasta. Ja mam taką delikatną chrypkę i kaszel. I katar, ale nagrywamy. Tu jest fajne, cztery fajne nadruki, mega. E, tutaj fajne w kolorze te liście i nowe cegiełki do mojej kolekcji. No bo nie miałem w takim kolorze jeszcze. Fajna konstrukcja. Ogólnie nie wiem czemu, ale mi się podoba ten stary przystanek, bo jest w takim starym, fajnym typie.
Z takiego starego, fajnego typu. Znaczy się. Taka płytka zaokrąglona. Przejdźmy do nowego takiego przystanku. Tutaj jakieś lampy, które działają chyba przez słońce, bo tutaj są takie panele słoneczne. Tutaj ładowarka. Chyba pań, y, państwo budowniczy po skończonej robocie sobie podłączyli telefon. Dużo nadruków za to plus. Tutaj już taka fajna błyskawica i taka zakręcony kabel. Tutaj taki telefonik, dużo aplikacji, chyba ktoś ma. Czy zła? Tutaj telefony, chyba messenger, muzyka i tak dalej. Tutaj no fajne, tutaj białe elementy, to pójdzie pod konstrukcję do mojego własnego przystanku. Omówmy sobie minifigurki. Tutaj minifigurkę wyciągamy ze środka koparki. Jak zwykle to musiało tutaj zostać. Wyciągamy tutaj joysticki, kierownica się fajnie kręci. Szkoda, bo tutaj jest takie klaustrofobii można dostać czy czegoś takiego. Bo tak mało miejsca, nie ma otwieranych drzwiczek. No ale fajny zestaw. Fajnie, bo to kosztowało siedemdziesiąt jeden złotych i dostałem gratis, który normalnie na Allegro by kosztował w tej samej cenie. Przejdźmy do minifigurek. Tutaj identyczne torsy, za to mały minusik. Mi się to niezmiennie podoba. Tutaj taki hełm i z tego wystają włosy. No i tutaj jakieś te odblaski państwo mają. Z tyłu krótkofalówka, jakiś kaptur. Tutaj pani ma fajną minkę, takie okularki, jakieś pomalowane usta. Tutaj pan ma tutaj chyba jakieś zadrapanie po budowie. Tutaj ma fajny, ładny kask. Fajnie rękawiczki. No dobrze, tylko mogli mieć jakieś ubłocenie na nogach przy sprzątaniu na przykład tego. Mogli mieć, no ale cóż, dobre minifigurki. Teraz przejdźmy do oceny zestawu. Ja bym dał tutaj taką solidne dziesięć minus na dziesięć. Mały minusik w tej dziesiątce jest tak samo jak traktor, no bo to są prawie że identyczne konstrukcje. W sensie koparka, bo innej konstrukcji nie było w zestawie z traktorem. Koparka jest identyczną chyba konstrukcją, e, konstrukcją prawie że. Teraz to trzeba wmontować do Lego miasta.
Dobra, w dzisiejszym odcinku to tyle. Tutaj doczepiliśmy z tego nowszego przystanku, z tego zestawu te ładowarki. Tutaj już coś się ładuje. Tutaj koparka już niszczy stary beton i będzie nowy chyba zakładać. W dzisiejszym odcinku to tyle. Dzięki, na razie, cześć.